Spółka Restrukturyzacji Kopalń jest tym najmniejszym przedsiębiorcą górniczym, ale najbardziej aktywnym. W przeciwieństwie do innych przedsiębiorców górniczych, którzy mają dużo, dużo większy majątek, który cały czas jest majątkiem zamrożonym, majątkiem, który nie jest wykorzystywany i nie służy procesowi transformacji. Niewątpliwie tutaj ta nasza aktywność jest dużo, dużo większa. I wynika ona nie tylko i wyłącznie z nazwy spółki restrukturyzacji, ale przede wszystkim z woli zarządu do tego, żeby aktywować te nieruchomości. I niewątpliwie miniony okres świadczy o tym, że staramy się, ażeby to zagospodarowanie nieruchomości następowało zawsze w porozumieniu z lokalnym samorządem, ponieważ tym największym beneficjentem tej transformacji są mieszkańcy, którzy tworzą wspólnotę samorządową.
Bardzo mocno właśnie w dyskusjach jakby ze stroną samorządową, jak i z przedsiębiorcami wychodził temat zagospodarowania terenów poprzemysłowych, tak, dostępność tych terenów, uregulowanie kwestii tych terenów. Też trzeba zwrócić uwagę, że beneficjenci mają trudności z realizacją projektów na tak trudnych jakby obszarach. Także staramy się to wsparcie dedykować bardzo mocno co do potrzeb. Wiadomo, największy strumień to jest wsparcie rozwoju przedsiębiorczości dla województwa śląskiego. Te 2 miliardy to naprawdę jest złoty graal, w którym możemy w pewien sposób dostosować wsparcie do potrzeb naszego regionu. I tutaj możemy mieszać też wsparcie twarde z miękkim. Możemy troszeczkę inaczej podchodzić do realizacji poszczególnych działań.
Staramy się pełnić w dużej mierze właśnie taką trochę rolę integrującą te wszystkie środowiska, które mają coś do powiedzenia w kwestii transformacji. Weryfikujemy te zapisy notyfikacyjne, które są, weryfikujemy kwestie pomocy publicznej, czyli będziemy chcieli uelastycznić to do takiego stopnia, aby faktycznie one nie przeszkadzały w transformacji. Ponadto wszystkie zespoły, które w tej chwili zajmują się konkretnymi problemami, jak chociażby zespół związany z zapadliskami, jest otwarty na działania międzyresortowe, czyli zapraszamy wszystkich, którzy faktycznie dotykają tego problemu i jest również otwarty na samorządy czy inne podmioty, które z tym tematem są związane, jak chociażby na przykład spółki.
Czego my oczekujemy? Pani redaktor zadała takie pytanie. Czego oczekujemy jako samorządy? No to tak według wagi to najpierw współpracy, a później wsparcia. Dwóch rzeczy. Bo my mamy zdiagnozowane te problemy jako miasto I wiemy, jaka jest skala i ta współpraca musi być pomiędzy wieloma instytucjami. Żeby się coś udało na danym terenie, to jest tak skomplikowany problem, że te organy muszą wszystkie współpracować. No i jakby to jest jakby początek, bo patrzymy na transformację poprzez łagodzenie skutków środowiskowych, czyli powietrze, woda, ziemia. I później temat związany z infrastrukturą, szkody w infrastrukturze. To są dwa główne tematy do rozwiązania, a później zagospodarowanie terenów, czyli jak problemy rozwiążemy wspólnie, to zagospodarowanie terenów i tutaj wsparcie jest potrzebne, finansowe wsparcie.